Za chwilę pokażę Ci, jak nasza aplikacja wygląda od strony użytkownika. W ciągu kolejnych kilku minut zobaczysz, jak szybko i łatwo odszukasz informacje, korzystając z BOTWISE. Zaczynamy. Pierwszym elementem są dokumenty. Tutaj jest to miejsce, gdzie zobaczysz swoje integracje, swoje pliki, które są podłączone poprzez integrację z zewnętrznymi systemami, jak i również będziesz mógł dodać bezpośrednio dokument na platformę. Dla naszego przykładu dodamy jeden plik PDF i jedną stronę internetową. Wybierzemy sobie naszą stronę Botwise'ową. W momencie dodawania tych dokumentów one są automatycznie procesowane przez sztuczną inteligencję i od razu możesz zadawać pytania. Odpowiedzią jest fragment dokumentu, który najbardziej pasuje do zadanego pytania, wraz z dokumentem, który sobie przed chwilą dodaliśmy. Co ciekawe, przy wpisywaniu niektórych pytań bot jest w stanie od razu dopasować również pytania, które mamy w bazie wiedzy, które zostały rozpoznane jako pytania z naszych dokumentów i naprowadzić użytkownika na odpowiednią odpowiedź. Dodatkowym elementem jest to, że dostęp do tych samych informacji masz nie tylko z aplikacji webowej, ale możesz mieć dostęp od razu ze swojego chatbota na stronie internetowej, czy na przykład z komunikatora typu Slack czy MS Teams. Co ważne, użytkownicy mogą oznaczać odpowiedzi jako nieprawidłowe. Pozwoli to na identyfikację obszarów, o które pytają Twoi użytkownicy, a których nie ma w bazie wiedzy, oznaczanie błędnie dopasowanych odpowiedzi, co pozwoli uczyć również algorytm, silnik sztucznej inteligencji lepszego dopasowania odpowiedzi w przyszłości. Te zgłoszone odpowiedzi lądują w panelu zgłoszeń, do którego mają dostęp specjalna grupa użytkowników. Mogą następnie dopasować inny fragment wiedzy, który pasuje do zadanego pytania, lub utworzyć zupełnie nowy wpis w bazie wiedzy. Dzięki temu nie musimy dodawać zawsze kolejnych dokumentów, tylko po to, by skalować wiedzę bota, możemy robić to bezpośrednio z aplikacji. Jak wiesz, dodaliśmy sobie tylko dwa pliki, normalnie jest ich znacznie więcej. Dobra wiadomość jest taka, że będziesz mógł przeszukiwać je równie szybko, niezależnie od tego, czy na platformie zintegrowane jest 100, 1000 czy 10 tysięcy plików. Najlepsze jest to, że nie musisz pamiętać, gdzie te informacje się znajdują.
Wyszukiwarka jest komplementarnym rozwiązaniem do chatbota. To jest kolejna funkcjonalność, którą chciałem dzisiaj pokazać. W przypadku, kiedy chcesz znaleźć wszystkie pliki, które mogą być powiązane z Twoim zapytaniem lub przeszukiwać szersze zasoby informacji, wyszukiwarka będzie lepiej dopasowana do Twoich potrzeb. Szybki dostęp do informacji z poziomu chatbota czy wyszukiwarki jest super, ale to nie są wszystkie funkcjonalności BOTWISE, które chciałem dzisiaj pokazać. Kolejnym elementem są statystyki. Tutaj jest to miejsce, gdzie będziesz mógł zobaczyć wszystkie pytania, wszystkie odpowiedzi, które zostały zadane do bota, jakich informacji szukali Twoi klienci i pracownicy. Dzięki temu będziesz mógł przeanalizować najbardziej popularne obszary wiedzy i lepiej dopasować swoje dokumenty, szkolenia onboardingowe czy komunikację z Twoimi klientami. Także na dzisiaj byłoby to wszystko. Jeżeli Cię chociaż trochę to zainteresowało, chętnie opowiemy więcej na spotkaniu. Także dzięki i mam nadzieję do usłyszenia.